Witam bardzo serdecznie wszystkich. Dzisiaj do pokazania mam AMX-a 13 F3. Proszę bardzo, oto ta arta. Jakby ktoś nie wiedział. No i rzuciło nas na klasztor. Zobaczymy po prostu, co ta arta potrafi. I jak trzeba nią grać. Na początku powinniśmy skupić się na T29, moim zdaniem. No bo ten czołg naprawdę fajny jest i na wieży da radę nim też pograć super. Dobra, idziemy się ustawić. Już się pokazał. Super. Trafi. Super, poszedł, trafi. Fajnie. Teraz spróbujemy A44. Mu to już zamieszanie może narobić. Parę sekund. Zobaczymy. Super, poszedł. Fajnie. Dobra. T34, 85 się nie chce wychylić. No dobra, trudno się mówi. Skupimy się teraz może na tym T29. Czołg jest też fajny. Zobaczymy może, żeby nie wyjeżdżali. Podziała mu. Dobra. Poszło. 188. Trochę malutko, ale z przodu. O, to jest czołg twardy. Dobra, Hellcata może spróbujemy upolować, jak się dobrze ustawi.
Sytuacja za bardzo ciekawa to nie jest. Chyba Hellcacik się pokazał. Super. Spróbujemy go sieknąć. A ty siódemka, dobrze mówię? Tak, a ty siódemka spróbuję właśnie od dupy strony tu zajechać. Spróbujemy tego Hellcata najpierw ogarnąć. Dobra, leci. Super. Poszedł. Kurde, no za bardzo bicia nie mam, tylko T29. Pałeczka nam zginęła. O, jak... O, super, teraz się tu pokazał. Poleci. Ach. Ta góreczka przeszkodziła. Teraz tego kometa weźmiemy. O, nie ma bicia do niego za bardzo. Nie wiem, co ten Su-85 robi, no ale dobra. Zdejmiemy go. Dobra. Ach, uciekł. Dobra, trudno się mówi. PZ. Dobrze, uderzy się w PZ, to też powinno polecieć. Poleci. Nie tu, gdzie chciałem, no nie tu, gdzie chciałem. Dobra, T29. Super się ustawia tu, akurat gdzie chciałem. Znaczy, że mam bicie. O, jeszcze tyłeczkę, super. Ach, nie doleciało. Czy doleci? Doleciało, tylko nie trafiłem. No się zdarza, zdarza się każdemu. Zaraz go tu spróbujemy ciachnąć.
Ach, kurde. Coś jest nie tak, coś nie tak jest. Coś nie tak. A ty siódemka widzę, że też jest. Spokojnie, spokojnie. Hummel, ta, Hummel. Chyba leci na... Super. Wiem, kolego, pomocy potrzebujesz, ale nie mam bicia. A przestawmy się, żeby mieć bicie tego Isa. Jeszcze trochę w tamtą stronę podjedźmy. Myślałem, że go sięgnę. Dobra, leci, zobaczymy, co to będzie z tego. Super. 5 fragów. Hummel. A uciekł stamtąd już. Mi się wydaje. No i super, super fajnie. Fajnie.
Proszę bardzo, specjalista. Pierwsza klasa. 1859 damage'a. Trochę malutko, no ale jest. Jak widać było dwa czołgi zeszły na strzał, czyli ta naprawdę potrafi na strzał zdjąć jakiś dany czołg, czyli ze słabym pancerzem na przykład Hellcat albo PZK, ta tu SFL5. No i naprawdę ta arta to jest super czołg w moim zdaniem. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmiku i do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.